Cześć, witam na kanale Emciomania. Dzisiaj otwieramy sobie dwudziestkę jedynkę z naszego kalendarza adwentowego SuperThings. Otwieramy. Gdzie ona jest? O, tu. Mm. Mm. Jak? Dobrze. I mamy... Dobre, jest. Jest to chyba jakiś jogurt. Nie wiem. Chyba jakiś... Nie wiem, jakaś śmietanka. Do... To... Wiecie co? Y, tak. I bohaterzy. Idę, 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 idę. Złoczyńcy, plan jakiś. A, to wy, wy szybciej róbcie plan. Ja nie muszę. Chłopcy, nie kłóćcie się. Co wy robicie? Bam, zaraz zrobię na kogoś. Albo na was trzech. Wchodzę, zamykam. Robię tak, że i pask. A właśnie, jaki mam. Ej, a wy co robicie? Pam, pam, pam. Tararam, pam, pam. Złoczyńcy. Bohaterzy. Róbcie coś. Nadjeżdża najlepszy samochód bohaterów. I tam taram. Au. Nie chcę już nic rysować, bo przez to mam pełno silniaków. Teraz na Oculus Maxa chcę zrobić. Pam, pam, pam. Param, pam, pam. Psz. Au. Aż prosto w nos. Nie chcę, to tak wraca. Psiu, szefa.
I tak, prawie wszystkich pokonaliśmy. Miau. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zachęcam do oglądania innych odcinków. Pa.